Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku naszego wideoblogu. Tutaj i Mateusz, witamy.
Iza?
Dzisiaj o czym będziemy mówić?
O soczewkach progresywnych, Mateusz.
Tak, e, powiemy co to...
Bardzo tak, powiemy Wam, co to jest soczewka progresywna, dla kogo jest przeznaczona i w ogóle o co chodzi w tych wszystkich soczewkach progresywnych.
Właśnie, to jest tak, że w, ko- w okolicach czterdziestego roku życia zaczynamy mieć problem z widzeniem na bliskie odległości, prawda?
Tak, niestety.
No niestety mnie już to <laughs> dotyczy <laughs> powoli, a tobie jeszcze daleko.
Mnie również.
W każdym razie problem e, polega na tym, że na bliskie odległości nasze oko już nie akomoduje tak dobrze jak dawniej. Już te mięśnie nie są w stanie tak dobrze pracować. W związku z tym coraz bardziej jakby oddalamy e, te rzeczy, które chcemy ostro widzieć, czy na przykład książkę, gazetę, żeby ją nadal ostro widzieć. Nie jesteśmy w stanie już z bliska e, przeczytać. Możemy się na chwilę zmusić, ale to spowoduje ból oka, ból głowy. Tak, żeby było wygodnie, to musimy niestety to odsunąć.
Przy dłuższym
Tutaj taka anegdotka, bo optycy jakby po, po, posegregowali prezbiopię, czyli ten stan na dwa rodzaje, prawda?
prezbiopów na, tak, na dwa rodzaje, na dzięcioła i na puzona.
Czyli tak, dzięcioł i puzonista.
Tak, i puzonista. Tak.
E, właśnie, nazywa, ten stan nazywa się prezbiopią, e, jakby ten, w którym, w którym są ludzie po czterdziestce, lub po polsku to się mówi, ale nie jest to za piękna nazwa.
Starczowzroczność. Dlatego zostańmy przy prezbiopii.
Tak, zostajmy przy prezbiopii, zdecydowanie.
<laughs>
A więc po czterdziestym roku życia mamy problem na, z akomodacją na bliskie odległości. I co możemy wtedy zrobić? Jakie mamy wyjście?
No, Mateusz, mamy dwie pary okularów. Możemy zrobić sobie okulary do czytania i okulary do chodzenia, tak?
Tak, bo jakby na te dalsze odległości zwykle mamy już dobrą korekcję dobraną, czyli tutaj nie ma problemu. Jak potrzebujemy coś przeczytać, wtedy zdejmujemy te okulary na dalszą odległość. Do czytania okulary nakładamy, możemy bardzo wyraźnie czytać.
Ale to ma też swoje minusy, drodzy Państwo, ponieważ um, okulary szybciej nam się niszczą, cały czas nimi żonglujemy, zapominamy ich, jedne weźmiemy, drugie, drugie, za, drugich zapomnimy, więc y, tak,
Znaczy to jest bardzo niewygodne poza tym, bo załóżmy, jesteśmy w restauracji, mamy nasze codzienne okulary, chcemy przeczytać menu i nagle okazuje się, że musimy z torebki czy tam z plecaka wyciągnąć drugą parę, założyć, przeczytać menu, odłożyć, z powrotem do plecaka, założyć te podstawowe okulary.
schować
To się to przestaje być wygodne. I tutaj, a właśnie jedna tylko taka uwaga, o czym mówimy w innym naszym filmiku, przestrzegamy przed kupowaniem tej drugiej pary do czytania w aptece, w drogerii, na stacji benzynowej.
w aptekach, drogeriach,
To się nie uda na dłuższą metę. Nadal te okulary do czytania musimy zakupić w salonie optycznym, żeby były idealnie dopasowane.
idealnie dopasowane.
Więc tak, mamy możliwość dwóch par okularów oczywiście.
Tak.
Jest jeszcze druga możliwość, czyli soczewki bifokalne.
Soczewki bifokalne, tak.
No to może wytłumaczę, na czym polegają. Soczewka bifokalna w tej górnej części to jest zwykła soczewka taka na dalsze odległości. Natomiast na dole tutaj ma taką wtopkę. Jak spojrzymy na soczewkę bifokalną, to wydaje nam się, że jest doklejona soczewka na dole.
E,
Czyli takie nieestetyczne, zwłaszcza dla osób, które nie chcą, żeby było widać w ogóle.
tak, jest możliwość zrobienia soczewki bifokalnej z płynnym przejściem. Nadal to będzie soczewka bifokalna, a nie progres.
Mhm.
I tutaj taka ciekawostka, bo w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku Irving Rips stworzył pierwszą soczewkę bifokalną z płynnym przejściem.
Mhm.
E, jak to w Ameryce zrobił ją w garażu oczywiście i to był początek firmy Younger Optics. Younger, czyli młodszy. Chodziło o to, że jak założymy takie soczewki i nie mamy tutaj wtopki, tylko jest płynne przejście, to wydaje się, że nie mamy bifokala, czyli wyglądamy na młodszego niż jesteśmy.
Jestem młodzień.
Czyli te, lub odwrotnie, okulary bifokalne nie postarzają nas wtedy. Stąd nazwa Younger.
Mhm.
A dzisiaj firma Younger Optics to jest jeden z największych dostawców soczewek na rynku międzynarodowym.
Okej.
Więc to jest potężna firma, zaczęło się w garażu właśnie od prostej konstrukcji.
Tak.
I to jest soczewka bifokalna. E, soczewka bifokalna ma jedną małą zaletę nad soczewką, tą, o której za chwilę powiemy, czyli progresywną.
No dobra, Mateusz, okej.
Mianowicie przez to, że ma dwa ogniska, nie ma płynnego żadnego przejścia, czyli musimy zmusić oko do przeskoku między odległością dalszą a bliższą, nadal utrzymujemy zdolność akomodacji w jakimś określonym zakresie.
Mhm. Dalą, a bliżą. Mhm.
Co niestety przy soczewce progresywnej z czasem utracimy.
Okej, czyli wszystko ma swoje plusy i minusy, a powiedz mi...
I kolejna jeszcze, przepraszam Cię, ciekawostka, ale to już jako w formie ciekawostek.
No?
Na świecie więcej się sprzedaje soczewek bifokalnych niż progresywnych.
Ale dlaczego?
Ciągle.
Bo, bo klienci nie mają wiedzy, czy...
Podejrzewam, że jest to bardziej związane z tym, że jednak większość tych soczewek bifokalnych sprzedaje się w tych uboższych krajach w Azji, gdzie jest, to jest tańsza soczewka po prostu.
No tak, większy...
Natomiast ona spełnia też swoje zadanie, w, jeżeli potrzebujemy dodatku do czytania.
Rozumiem. Okej. No dobra, ale mamy... Filmik nasz jest o soczewce progresywnej.
Tak, i to jest właśnie ta najciekawsza tutaj opcja. Czyli możemy mieć jedną parę okularów, w której możemy mieć ostre widzenie na bliż, na dal i na odległości pośrednie.
Mhm.
Na czym to polega? <clears throat> Jak założę okulary, to patrząc przed siebie w dal, używam górnej części soczewki. I tutaj mam moc na odległości te dalsze.
Na odległość, tak, to dali. Mhm.
Teraz jak będę chciał coś bliżej spojrzeć, tutaj taką odległość pośrednią, to zamiast obniżać głowę i nadal patrzeć górą, obniżę nieco wzrok i zaczynam patrzeć przez środek soczewki.
Okej.
A to już jest inna moc, już jest ten kanał przejścia, ta addycja. Powoli się zaczyna addycja. A na dole do czytania to mam jeszcze w ogóle dodatek addycję taką, gdzie jest zwykle, e, no na dole mam i tą częścią mogę czytać. Czyli w zależności jak spojrzę przez te okulary, to będę miał taką moc soczewki. Przez to muszę się nauczyć e, żyć, czy, czy tam funkcjonować w tych okularach progresywnych, bo nie mogę do czytania tak głowy zrobić, tylko muszę ją nadal mieć gdzieś w miarę prosto, a muszę tylko obniżyć wzrok. I będę wtedy wszystko widział.
Okej, ale powiedz mi, bo, bo teraz tak progresywne e, okulary wymuszają w, u nas jakąś pewną pozycję, prawda? Czyli...
Tak, no to jest tak jak wspomniała właśnie nauka, że generalnie trzymamy głowę prosto, tylko jakby źrenicę obniżamy.
Mhm. Okej.
To jest też dość istotna konwergencja. Obniżając wzrok automatycznie źrenice nam troszeczkę do środka idą, więc też musimy to uwzględnić przy mierzeniu soczewek mhm. progresywnych, ale to zwykle jest uwzględniane, jak kupujemy dobre soczewki.
No i drodzy Państwo, pamiętajmy, że soczewka progresywna to nie jest już żadna nowość. To jest soczewka, która powstała, w, wymyśliła ją jedna z francuskich firm w, pięćdziesiątym, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku. Także ona już jest jakieś bardzo długo.
Tak, ona na rynku jest bardzo długo, ponad pół wieku.
Tak.
Natomiast zmieniła się zupełnie technologia robienia tych soczewek.
Pierwsze soczewki progresywne to były soczewki tak zwane konwencjonalne. E, polegało to na tym, że był taki wzornik, taka forma, z której się robiło kolejną soczewkę. E, one nie były zindywidualizowane, one były takie standardowe, czyli w zasadzie jedna soczewka, mając tylko tam moc tą górną i dolną i ten kanał przejścia, to była jedna soczewka dla każdego. E, następnie inna jeszcze firma niemiecka opracowała technologię Freeform. Polega to na tym, że każdą soczewkę przedstawiamy w postaci cyfrowej mapy, obliczamy ją, następnie rzucamy ją na generator, przesyłamy ją do generatora, który robi nam indywidualną soczewkę pod nas. Nie ma, ma żadnej matrycy takiej gotowej. To wszystko jest zrobione indywidualnie pod, pod dane oko, nawet nie pod klienta, tylko pod dane oko.
Dlatego tak soczewka progresywna ma również swoją cenę.
Tak, i to jest właśnie też wytłumaczenie, dlaczego soczewki progresywne różnią się cenowo. Otóż możemy dokonać bardzo indywidualnych pomiarów. To, co możemy na dzisiaj zmierzyć, to między innymi kąt pantoskopowy, czyli jak są wychylone tutaj oprawki, jak siedzą nam na nosie.
Czyli nachylenie oprawki,
Tutaj wygięcie oprawy. Możemy na, zmierzyć odległość soczewki od końca, od rogówki, od końca tutaj oka. Te, jeszcze parę innych tam parametrów, oczywiście P D wiadomo dla prawego, lewego oka.
rozstaw źrenic, wysokość, wszystko.
Tak, to jest rozstaw źrenic P D, wysokości montażu, wysokość, na której będzie zamontowany ten, będzie ta punkt centralny soczewki, ta ostrość. Co nam to da? Mając te wszystkie parametry idealnie zmierzone, możemy zrobić w stu procentach indywidualną soczewkę pod oprawę, pod, pod nas. Ta soczewka będzie, tak jak garnitur szyty na miarę, ona będzie idealnie skrojona dla nas. Polega na tym, że my wrzucamy do specjalnego programu, który wylicza cyfrowo mapę takiej soczewki, wszystkie te dane.
Mhm.
On specjalnie robi tak zwaną kalkulację, oblicza nam właśnie tą mapę, przesyła dopiero do generatora i ten generator jest w stanie nam wytworzyć taką soczewkę specjalnie pod nas. Dlatego też na soczewki się chwilę czeka, bo one są robione indywidualnie. I teraz im więcej parametrów zmierzymy, im więcej parametrów podamy do tego programu do kalkulacji, tym lepsza będzie soczewka. Taka ciekawostka, może się okazać, że addycja nam wychodzi plus dwa, ale ze względu na właśnie kąt pantoskopowy, przechylenie tej okulary albo wygięcie, generator na przykład stwierdzi, że w tym miejscu my nie, nie będziemy mieć plus dwa, tylko plus dwa i pół, bo właśnie po obróceniu tej soczewki ona nam da optycznie plus dwa mocy.
Mhm. Okej.
Więc wtedy są idealnie skrojone. To jest tak, że możemy kupić garnitur w sieciówce i również pójść na wesele, na bal, ubrać się ładnie do pracy pójść.
I też będziemy zawsze dobrze wyglądać.
I będziemy dobrze wyglądać, ale dopiero kupując garnitur szyty na miarę, będziemy mieć idealnie dopasowany garnitur, taki szyty na miarę, porządny, w którym się będziemy najwygodniej czuć. Jest tak dokładnie to samo w soczewkach progresywnych.
Tak, dodam od siebie, że pacjenci, którzy robią soczewki, zamawiają soczewki indywidualne, e, mogą być to nawet pierwsze, zazwyczaj są to pierwsze ich okulary. Zakładając okulary, potrzebują maksymalnie kilku godzin do dwóch, trzech dni na adaptację, przyzwyczajenie się do nich.
Dokładnie. Tutaj już wspomniałem o soczewkach indywidualnych. Dlaczego w takim razie są te inne stopnie soczewek, są tańsze też soczewki? Bo indywidualne są najdroższą opcją.
Tak.
Ze względu na te kalkulacje, które są dość czasochłonne i dość drogie.
Jeżeli nie podamy części parametrów, to kalkulacja jest prostsza. Automatycznie schodzimy troszeczkę z ceny, jesteśmy w stanie zrobić tańszą soczewkę. Ona nie będzie aż tak dobrze uszyta. To będzie, powiedzmy, tak, półka średnia to jest taki garnitur właśnie z sieciówki. On nadal w większości przypadków będzie dobrze leżał, będziemy w nim, w nim się dobrze czuli, ale no to już nie będzie taki szyty na miarę. No i oczywiście, no nie wiem, taka soczewka podstawowa, gdzie większość parametrów jest uśredniona, jest standard, taka ustandaryzowana. No i to jest taka najprostsza soczewka progresywna. Bardzo często ona może być wystarczająca. No to już to zależy też od indywidualnie.
Mhm.
My tutaj niewątpliwie polecamy te soczewki indywidualne, bo to, jak wspomniałem, najlepiej się będziemy zawsze czuli w garniturze takim szytym na miarę.
No i w naszych salonach optycznych Kodano Optyk y, mamy soczewki York Optic y, progresywne w trzech wariantach.
Tak, to jest właśnie optimal, czyli te najprostsze.
Optimal, Perfect i indywidual, już indywidualna soczewka progresywna dla każdego, dla pacjenta.
Później jest perfect, czyli ta półka średnia. Tutaj warto jeszcze wspomnieć o jednej rzeczy. Tak naprawdę e, konstrukcje soczewek progresywnych w zasadzie są z grubsza dwie, miękka i twarda.
Tak.
Cała reszta to wariacja na temat. E, czym się to różni? U nas nawet w soczewkach tych perfect, tych średnich możemy wybrać rodzaj konstrukcji.
Soczewka Perfect. Tak. Soczewka miękka jest to soczewka dla osób, które zaczynają przygodę z progresami. Dlaczego?
Tak, a z czego to wynika? Wynika to z tego, że mamy jakby, mamy tutaj dwa ogniska w tej soczewce i kanał przejściowy. No i po bokach mamy ten niepotrzebny taki astygmatyzm, te zniekształcenia. I teraz w zależności od tego, jak szybko z tego ostrego widzenia przejdziemy w te zniekształcenia, czy to będzie takie powolne, łagodne przejście, czy to będzie takie natychmiastowe przejście, to mamy właśnie soczewkę miękką czy twardą. Powolne, takie łagodne przejście to soczewka miękka. Ona zawęża nam kanał, gdzie te szerokości dobrego widzenia, ale z drugiej strony nie powoduje takich problemów z widzeniem dla początkujących osób. Bardzo łatwo możemy się zaadaptować tej soczewce.
Mhm.
Dlatego jest to polecane jako pierwsze progresy. Jak już się nauczymy chodzić w soczewkach progresywnych, to lepiej się już będziemy czuli w twardej konstrukcji, bo poszerzymy sobie pola widzenia, natomiast o wiele bardziej zniekształcimy ten boczny obraz.
Ale nam już to wtedy nie będzie przeszkadzać.
Tu jest jeszcze ważny taki współczynnik, czy tam taka zasada. Im większe moce soczewek, większe różnice, tym większe będą zniekształcenia po bokach. No niestety fizyki nie oszukamy. E, okulary musimy jakoś e, zrobić, żeby one miały te, te ogniskowe i im większe są te różnice, no tym będą większe zniekształcenia po bokach.
Tak. Dla, dlatego, drodzy Państwo, bardzo często w salonie optycznym doradcy pytają się, czy to są pierwsze okulary, tak? Jeżeli to nie są pierwsze okulary, tylko już kolejne, a przychodzicie Państwo z nową receptą i ta addycja, korekcja jest mocniejsza, tak? To musimy zawsze konstrukcję wybierać lepszą, ponieważ pole będziemy mieli coraz bardziej zawężone. Czym wyższa korekcja, tym te pola takie martwe, czyli ten astygmatyzm, on będzie bardziej odczuwalny.
Dokładnie. A najlepiej wybrać soczewkę indywidualną, gdzie jest szyta na miarę, więc tu już nie ma żadnych dylematów, to jest po prostu idealnie dopasowana pod oko.
Indywidualną. Tak.
E,
No dobrze, Mateusz, ale mamy mnóstwo firm. Pacjenci przychodzą do nas i porównują cenę firmy X, Y, Z i może powiedzmy pacjentom w ogóle, czym to się różni.
tak, tutaj jest jeden, chciałbym rozwiać jeden mit.
Czy się różni?
Właśnie, czy się różni? Nie ma obecnie na świecie technologii, którą by miała jedna firma, a inne by nie miały.
Mhm.
Wszystkie, co do jednej firmy robiące soczewki okularowe, robią praktycznie na tych samych maszynach, według bardzo podobnych zasad. Nie ma magicznego pyłu, nie ma zaklęcia, które powoduje, że soczewki jednej firmy są lepsze, a drugiej gorsze. To są praktycznie te same produkty, są bardzo porównywalne. One się mogą różnić właśnie tym, że to jest konstrukcja miękka, twarda, coś pośredniego. Mogą się różnić, oczywiście, powłokami się mogą różnić, natomiast praktycznie każda z tych firm daje nam bardzo podobny produkt.
Antyrefleksem, odcieniem, tak, powłokami.
De facto się to finalnie sprowadza do ceny. Tak naprawdę to się sprowadza do jakości badania i pomiaru, bo to jest tak naprawdę podstawa soczewki progresywnej.
To jest podstawa.
Jeżeli jesteśmy dobrze zmierzeni, dobrze zbadani, to niezależnie od firmy, jaką wybierzemy, będziemy w stanie mieć idealnie dopasowane soczewki progresywne, bardzo dobrze widzieć, mieć krótki okres adaptacji.
Będziemy bardzo dobrze. Tak, będziemy dobrze widzieli.
I to, to jest jakby podstawa. No tutaj na pewno z dumą możemy powiedzieć, że w naszych salonach Kodano Optyk mamy zespół takich specjalistów, że każdemu są w stanie perfekcyjnie dobrać.
Jak najbardziej soczewki York Optic, patrząc jak pacjenci odbierają, jak przystosowują się do nich, adaptują, to jest tam naprawdę no, bardzo, bardzo szybko i bardzo sprawnie, tak.
A robią to bardzo szybko, bardzo sprawnie i mamy bardzo dużo zadowolonych klientów. Okej, no w takim razie cóż, pozostaje nam...
Mateusz, chyba wszystko takie z, takie, z takich rzeczy najważniejszych przedstawiliśmy Państwu.
Dokładnie. Pozostaje nam zaprosić po soczewki osoby powyżej czterdziestego roku życia na badanie, na dobór soczewek progresywnych do naszych salonów Kodano Optyk. A tymczasem dziękujemy za uwagę i widzimy się w kolejnym odcinku już za tydzień. Dzięki, cześć!
Cześć!